Witajcie! Dzisiaj zabiorę Was w podróż przez dzieje Turcji, kraju o bogatej historii, pełnej fascynujących wydarzeń i postaci, które miały ogromny wpływ na świat, który od wieków odgrywał kluczową rolę w Europie i Azji, będąc mostem łączącym te dwa kontynenty i kultury. Opowiem Wam o początkach tureckich ludów, ich kulturze, tradycjach i unikalnych zwyczajach, o rozkwicie potężnego Imperium Osmańskiego, które przez wieki dominowało w regionie, wpływając na losy wielu narodów, a także o relacjach, jakie łączyły ten wielki państwo z naszym krajem, Polską, wpływając na naszą historię i kulturę. Zapraszam do wysłuchania opowieści, która przybliży Wam zarówno fascynujące momenty tureckiej historii, jak i ich wpływ na losy Polski oraz Europy, a także na wzajemne relacje kulturowe i polityczne, które kształtowały nasze narody przez wieki, tworząc unikalne więzi. Historia tureckich ludów sięga starożytności. Pierwotnie plemiona tureckie zamieszkiwały rozległe obszary Azji Środkowej. W miarę upływu wieków, dzięki wędrówkom i kontaktom z różnymi kulturami, te ludy zaczęły przyjmować nowe obyczaje oraz systemy polityczne. Ważnym etapem w historii była ekspansja plemion tureckich na zachód, która zapoczątkowała proces asymilacji różnych kultur. Jednym z kluczowych momentów była migracja tureckich plemion na tereny dzisiejszej Anatolii. To tutaj zaczęły kiełkować pierwsze państwa tureckie, a kultura i język turecki zaczęły się rozwijać. Ewolucja ta miała ogromne znaczenie, ponieważ to właśnie Anatolia stała się kolebką późniejszego Imperium Osmańskiego, państwa, które przez wieki miało wpływ na losy Europy, Azji i Afryki. W trzynastym wieku, w wyniku upadku dawnych struktur na terenach Anatolii powstało niewielkie państwo. Było to miejsce pełne różnorodnych kultur i tradycji, które z czasem zaczęły się przenikać i tworzyć unikalną tożsamość, kształtując przyszłość regionu, które z czasem przekształciło się w potężne Imperium Osmańskie. To państwo, początkowo niewielkie, zaczęło zdobywać coraz większe terytoria, rozszerzając swoje wpływy. Legendarny Osman Gazi, założyciel dynastii osmańskiej, dał początek państwu. Jego wizja i determinacja były kluczowe dla rozwoju nowego imperium, które miało trwać przez wieki, które dzięki skutecznej strategii militarnej i zdolnościom organizacyjnym szybko zaczęło się rozrastać. Osman Gazi i jego następcy wykorzystywali innowacyjne taktyki wojenne, które pozwalały im na szybkie i skuteczne podboje, umacniając swoją władzę.
Imperium Osmańskie stało się jednym z najpotężniejszych państw na świecie, osiągając szczyt swojej potęgi w szesnastym i siedemnastym wieku, dominując na arenie międzynarodowej, kontrolując rozległe terytoria w Europie, Azji i Afryki. Dzięki swojej potędze imperium miało ogromny wpływ na politykę, kulturę i handel w tych regionach, kształtując ich historię. Jego potęga była oparta na silnej armii, skutecznej administracji. System rządów był dobrze zorganizowany, co pozwalało na efektywne zarządzanie rozległymi terytoriami, zapewniając stabilność oraz umiejętnym wykorzystywaniu różnic kulturowych w zarządzaniu zdobytymi ziemiami. Imperium Osmańskie było mozaiką kultur, religii i tradycji, co stanowiło o jego wyjątkowości i sile, czyniąc je niezwykle wpływowym. Dla Polski okres panowania osmańskiego to czas zarówno konfliktów, jak i dyplomatycznych starań o równowagę sił. Chociaż Imperium Osmańskie często wchodziło w konflikty z Rzeczpospolitą Obojga Narodów, zdarzały się także okresy współpracy i handlowych kontaktów. Jednym z najbardziej pamiętnych momentów była bitwa pod Wiedniem, w której siły osmańskie, choć potężne, zostały zatrzymane przez koalicję europejską, w której uczestniczyli także Polacy. Ta bitwa stała się symbolem oporu przed ekspansją osmańską, a jednocześnie przypomniała o wspólnych interesach narodu polskiego i europejskiego. W relacjach między Polską a Imperium Osmańskim pojawiały się także elementy dyplomacji. Wysyłano ambasadorów, zawierano umowy handlowe, a nawet podejmowano próby koordynacji działań przeciwko wspólnym wrogom. Choć konflikty były częste, historia tych kontaktów pokazuje, że mimo różnic kulturowych, obie strony potrafiły dostrzec korzyści wynikające ze współpracy. Imperium Osmańskie, które przez wieki utrzymywało się na szczycie potęgi, zaczęło słabnąć w wyniku narastających problemów wewnętrznych, reform oraz presji ze strony państw europejskich. Proces ten doprowadził do stopniowego rozkładu imperium, który ostatecznie zakończył się po pierwszej wojnie światowej. Upadek imperium oznaczał koniec pewnej epoki pełnej chwały i potęgi, która trwała przez wieki, pozostawiając po sobie niezatarte ślady. Ale jego dziedzictwo pozostało na zawsze. Kultura, prawo, sztuka i architektura i system administracyjny pozostawiły trwały ślad w regionie, wpływając na wiele aspektów życia codziennego, a historia osmańska stała się przedmiotem licznych badań i refleksji.
Badacze z całego świata zgłębiają jej tajemnice. Dla Polaków pamięć o potędze Imperium Osmańskiego jest ważna, ponieważ uświadamia, jak wielkie państwa rywalizowały o wpływy na naszej ziemi, kształtując historię i kulturę regionu, pozostawiając trwałe dziedzictwo, a także jak dyplomacja i współpraca mogły wpłynąć na kształtowanie się równowagi sił w Europie, tworząc fundamenty współczesnych relacji międzynarodowych, które znamy dzisiaj. Po upadku Imperium Osmańskiego na jego gruzach powstała Republika Turcji. Pod wodzą Mustafy Kemala Atatürka dokonano rewolucyjnych reform, które przekształciły kraj w nowoczesne świeckie państwo. Atatürk wprowadził reformy w dziedzinie prawa, edukacji, kultury i gospodarki, zrywając z tradycjami osmańskimi i otwierając Turcję na świat zachodni. Nowoczesna Turcja stała się przykładem dynamicznych przemian. Łącząc tradycyjne wartości z nowoczesnymi ideami, kraj ten szybko rozwijał się gospodarczo i kulturalnie. Dla Polaków Turcja jest interesującym przykładem, jak państwo może przejść transformację ustrojową i zbudować nowoczesną tożsamość, nie zapominając przy tym o swoich historycznych korzeniach. Współczesne relacje między Turcją a Polską są dowodem na to, że mimo burzliwej przeszłości oba narody potrafią współpracować. W dzisiejszych czasach Turcja jest ważnym partnerem strategicznym dla Polski, zwłaszcza w kontekście bezpieczeństwa regionalnego i współpracy gospodarczej. Polska i Turcja, mimo różnic kulturowych, dzielą wspólne wartości, takie jak dążenie do wolności i rozwój demokratycznych instytucji. Współpraca między naszymi krajami rozwija się na wielu polach, od wymiany handlowej przez wspólne projekty kulturalne aż po dialog polityczny. Historia obu narodów, pełna dramatycznych momentów, pokazuje, że pamięć o przeszłości może stać się fundamentem do budowania lepszej przyszłości opartej na wzajemnym szacunku i współpracy. Historia Turcji to fascynująca opowieść o narodzie, który przeszedł od potęgi Imperium Osmańskiego do nowoczesnej republiki, łącząc tradycje z dynamicznymi reformami. Dla Polaków pamięć o kontakcie z potężnym Imperium Osmańskim oraz doświadczenia związane z konfliktami i współpracą.